Jesteśmy w Lublinie, trzecia kolejka PKO Bank Polski Ekstraklasy. Miejscowy Motor podejmuje Koronę Kielce, goście już bez trenera Kamila Kuzery. Tymczasowym szkoleniowcem jest Mariusz Arczewski. I to przyjezdni wyglądają lepiej w pierwszej połowie, to Korona stwarza sobie więcej sytuacji podbramkowych, a Motor ma problemy także pod własną bramką. Pedro Nuno strzelał mocno, ale niecelnie. To była 17 minuta, to minuta 43. Wiktor Długosz. Długosz, zagranie w pole karne i Adrian Dalmau wyprowadza Koronę na prowadzenie. 1-0 jest dla gości. Pierwszy gol Dalmau w tym sezonie w Ekstraklasie, no ale na stojąco obrońcy Motoru pozwolili na zbyt wiele i Długosz przyjął sobie piłkę, zagrał między zawodników Motoru, a tam Dalmau nie miał już problemu ze skończeniem tej akcji. A więc Korona na prowadzeniu, ale wreszcie rusza Motor i w samej końcówce pierwszej połowy strzały Samuela Mraza, obroniony przez Dziekońskiego i Kana Kaliskanera, niecelny. Motor w pierwszej połowie wyglądał nie najlepiej, ale na pocieszenie dla kibiców z Lubelszczyzny informacja z Paryża, bo mniej więcej w trakcie przerwy Julia Szeremeta zapewniła sobie co najmniej brązowy medal olimpijski w boksie. Julia Szeremeta, dziewczyna z Lubelszczyzny trenująca w Lublinie, a więc było się z czego cieszyć na początku drugiej połowy. Przez chwilę także kibice w Lublinie się cieszyli, bo piłka wpadła do siatki, ale decyzja sędziego Marcina Kochanka była natychmiastowa. Faul na Ksawierze Dziekońskim, ten gol nieuznany. To już kolejna akcja Korony, Adrian Dalmau, ale tym strzałem nie był w stanie pokonać Iwana Brkicza. I jeszcze jedna akcja Korony. Tym razem Mariusz Fornalczyk decyduje się na strzał, no i ma problemy Brkicz. Świetna interwencja golkipera gospodarzy. W kolejnych minutach inicjatywę przejmuje jednak Motor. Kolejne rzuty rożne wykonywane przez Bartosza Wolskiego i uderzenie Pawła Stolarskiego za szesnastki minimalnie niecelne. I jeszcze raz Wolski z rzutu rożnego. Rudol przedłużył piłkę, Kan Kaliskaner pakuje ją do siatki z najbliższej odległości, ale znów radość w Lublinie przedwczesna, był spalony. Ten gol także nieuznany. Wciąż to Korona prowadzi 1-0. Zadecydowało to podanie Sebastiana Rudola. Wtedy już Kaliskaner był na spalonym. Chwilę później jednak Ksawier Dziekoński wychodzi na przedpole i taranuje Kacpra Wełniaka, który pojawił się na murawie w drugiej połowie.
Faul Dziekońskiego, rzut karny. Piotr Ceglarz z 11 metrów pewnie myli bramkarza Korony i doprowadza do wyrównania. Dla Ceglarza to już drugi gol w Ekstraklasie w tym sezonie. Motor doprowadza do remisu. Ale Motor chce wykorzystać te dobre fragmenty i rusza do kolejnych ataków. Przewrotka autorstwa Ndiaye i jeszcze Wełniak zgrywał tę piłkę głową, ale pomylił się, nie trafił czysto i futbolówka przeszła obok słupka. Naprawdę niewiele tutaj zabrakło, żeby Motor wyszedł na prowadzenie. Do samego końca gospodarze walczą o 3 punkty. Jeszcze uderzenie Ceglarza broni Dziekoński z problemami, dobijał tam Matias Kale, ale ostatecznie piłka w rękach bramkarza Korony Kielce. Do ostatnich sekund tego meczu mamy emocje. Motor dąży do wyrównania, Korona się broni, ale w doliczonym czasie gry jeszcze Korona rusza do jednego ataku. Uderzenie głową Dawida Błanika przechodzi obok słupka. Ostatni gwizdek oznacza, że mamy podział punktów w Lublinie. Motor remisuje z Koroną 1-1. Dla Korony to jest pierwszy punkt zdobyty w obecnych rozgrywkach. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.